This goes out. This goes out. This goes out to all my peoples in the city.
Nasze traki dla laików są jak ciężka ćpalnia. Biegam po scenie z flaszką, trzymam się za genitalia. Czas nie zwalnia, rośnie w siłę nasza armia.
Siema, jestem Bragga.
Siema, jestem Grzechu.
Siema, tu Creative.
Ten film powstał po to, aby pokazać wam fajny, śmieszny patent na zabawę na serwerach M T A. Również reklamuje on polski serwer R P G Track. Powstała już jedna reklama, ale nasz team nie ma dosyć, dlatego nakręcamy kolejny filmik. Zaraz podjedziemy pod jakieś ładne miejsce i nakręcimy w... no ten patent. Już prawie jesteśmy. Patent polega na tym, aby jeździć jakimś pojazdem pod wodą. No, ale mam spam na czacie, widzicie? Kochają mnie.
Hm.
No, do Grześka i Kreatywa tak nie piszą. Tylko ja jestem taki fajny.
No, wiesz co?
Prawda.
Dobra, jesteśmy na miejscu. Dobra. Patent polega na tym, aby znaleźć jakieś ładne miejsce o dosyć wielkiej głęb- głębokości. Nurkujemy na około pięć metrów. Dajemy sobie jakiś pojazd. O ja pierdolę, podszywka. Nieciekawie. Dobra, ktoś go kiknął, go chciałem zbanować. Widzicie? Patrzcie. Świetnie, nie? Jeździmy, można zejść na jakąś wysokość. Patrzcie, jaka kotlina.
To się nazywa zabawa.
Dobrze. Subskrybujcie. Yy, więcej filmików na pewno będzie. Odzywajcie się. Zapraszamy na polski serwer R P G Track. Ale ciemno.
Łapki w górę.
O, Kreatywy się utopił. Na razie.
Tu parę lat w przód i parę szczebli wyżej. Nie z tych, co jak patrzą w dół, łapią schizę. Żyję, bo czasem piję zatrutego źródła, a nóż ple.